Poselstwo trzeciego anioła. Wykład piąty. Duchowy człowiek.
Pojąć Chrystusa przez wiarę i poznać Go w sposób duchowy powinno być większym pragnieniem niż osobista znajomość z Nim, kiedy był jeszcze na ziemi. Związek z Chrystusem, jakim cieszył się Paweł, był trwalszy i bardziej serdeczny od jakiegokolwiek ziemskiego, ludzkiego towarzystwa wspólnoty.
Duchowe poznanie ma wiele wspólnego z duchowym życiem. Jest bardzo ważne, aby wierzący wiedzieli, że posiadają ducha. Nie znając bowiem granic swojego ducha, nie będą mogli zrozumieć ani prowadzić duchowego życia.
A sam Bóg pokoju niechaj was w zupełności poświęci, a cały duch wasz i dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Biblia nigdy nie miesza duszy z duchem, ani też ich ze sobą nie utożsamia. Skoro można oddzielić duszę od ducha, te dwie rzeczy nie mogą być tym samym. Są to zatem dwa różne terminy, a także dwie odmienne substancje.
Bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha.
Istnieje różnica między Duchem Świętym a duchem człowieka.
Sam Duch świadczy razem z duchem naszym, że dziećmi Bożymi jesteśmy.
Nasz duch jest tchnieniem Wszechmogącego, które mnie uczyniło. Ten duch, który otrzymaliśmy na początku, zapoczątkował życie, gdyż to duch daje życie. Kiedy więc Adam został stworzony, wszystkie trzy składniki jego istoty, duch, dusza i ciało, znajdowały się w doskonałej ze sobą harmonii.
Ciało, greckie soma, umożliwia człowiekowi poprzez pięć zmysłów komunikowanie się ze światem fizycznym. Pozostaje ono stale w kontakcie ze światem materialnym i jest elementem najniższym. Dusza, greckie psyche, to inaczej osobowość człowieka, jego wola, umysł i uczucia. Dusza jest naszym własnym ja. Łączy ona ducha i ciało. Ze światem duchowym porozumiewa się poprzez ducha, z kolei z zewnętrznym światem zmysłów komunikuje się poprzez ciało. Stanowi ona potencjalnie najsilniejszą część, ponieważ zarówno duch, jak i ciało są z nią złączone.
To dusza decyduje, czy w danej chwili ma panować sfera duchowa, fizyczna czy psychiczna. Dusza posiada zdolność decydowania sama o sobie, ponieważ wolna wola stanowi jej integralną część. Może wybrać, czy w danej chwili będzie posłuszna woli Bożej, czy też się jej sprzeciwi i postąpi według woli diabła. Ponieważ dusza ma taką moc, Biblia nazywa ją duszą żyjącą. Po upadku człowieka duch może panować nad ciałem jedynie poprzez duszę. Ciało także może poprzez duszę nakłonić ducha do miłowania świata. Dusza ma zatem za zadanie przekazać ciału to, co otrzymuje ono od Ducha Świętego, aby mogło ono mieć udział w doskonałości Ducha Świętego i stać się ciałem duchowym. Dlatego Biblia sprawozdaje, sieje się ciało duszewne, wzbudzone zostaje ciało duchowe.
Duch, greckie pneuma, jest tą częścią, przy pomocy której człowiek komunikuje się z Bogiem, dlatego duch jest świadomością Boga, zna Boży głos, ma społeczność z Bogiem i posiada głębokie poznanie Boga. Stanowi składnik najwyższy i najszlachetniejszy.
Ponieważ obecnie połączeni jesteśmy ze zmartwychwstałym Chrystusem, nasz duch może panować nad całą naszą istotą. Może panować, gdyż połączony jest nie z pierwszym Adamem, który był duszą żyjącą, ale z ostatnim Adamem, który jest dającym życie duchem.
Przez spoglądanie na Jezusa, rozmyślanie o Jego miłości i doskonałości Jego charakteru, stajemy się Jemu podobni. Przez rozważanie wzniosłych ideałów, które są nam przedłożone, duch nasz uniesiony będzie ku czystej i świętej atmosferze, aż do obecności Boga.
Kiedy zakotwiczymy nasze myśli na rzeczach duchowych, wówczas będziemy prowadzić uduchowione życie.
Gdy rozmyślamy nad doskonałością Jego charakteru, nasz umysł doznaje odnowienia i dusza przemienia się na podobieństwo Boże.
Działanie wroga rozpoczyna się zazwyczaj od potrzeby ciała. Następnie kuszona jest nasza dusza. Poprzez umysł bądź uczucia szatan stara się zdobyć panowanie nad wolą. Gdy wola człowieka poddaje się, szatan zdobywa panowanie nad całą naszą istotą. I duch zostaje uśmiercony. Gdy grzeszy dusza, duch pogrąża się w ciemności. Tak wygląda kolejność jego dzieł, od zewnątrz do wewnątrz. Dlatego powiedziane jest, abyśmy uważnie strzegli bram naszych dusz.
Boże działanie skierowane jest z kolei od wewnątrz na zewnątrz. Najpierw działa on w duchu człowieka, następnie rozświetla jego umysł, dotyka uczuć i sprawia, że wola ponownie staje się wolna, tak iż może on odzyskać panowanie nad swoim ciałem. Grzech wywiera największy wpływ na ducha. Oddzielony od Boga jest wyniosły i staje się terenem działania złych duchów. Dlatego duch człowieka musi zostać złamany, aby nie opierał się już Bogu i nie łączył się z wrogiem.
A on, obróciwszy się, zgromił ich i rzekł: nie wiecie, jakiego ducha jesteście.
To o wolną wolę człowieka toczy się ustawiczna walka. Grzeszenie jest bowiem sprawą woli. Gdy szatan zdobywa wolę człowieka, wówczas zaczyna on nad nim panować. Człowieka nie satysfakcjonuje już to, co daje mu Bóg, ale dąży on do niezależności. Być duchowym człowiekiem oznacza w pełni zaufać Bogu i zaspokoić się tym, co On daje. Być cielesnym oznacza bez żadnych ograniczeń poszukiwać tego, czego Bóg nie dał. Wszystkie nasze problemy biorą się z oporu wobec podporządkowania się Bogu. Jest to przejaw cielesnego umysłu. Bóg jednak jest Bogiem duchów wszelkiego ciała. Niestety duchy grzesznych ludzi są martwe dla Boga, ale wciąż żywe dla szatana i podatne na działanie złych duchów wewnątrz nich. Dopiero gdy człowiek przeżyje nowonarodzenie, Boże życie i Duch Święty zaczynają mieszkać w jego duchu i ożywiają go.
Nowonarodzenie.
Narodzenie się na nowo to coś, co dokonuje się całkowicie w naszym duchu i nie ma nic wspólnego z naszą duszą i ciałem. Jest minimalną podstawą duchowego życia.
Świadkiem bowiem jest mi Bóg, któremu służę w duchu moim.
Świat sądzi, że moc umysłu człowieka jest wszechpotężna i że jest on w stanie odkryć wszelkie prawdy jedynie za pomocą rozumu. Tymczasem Słowo Boże uważa to za daremny trud. Bo choć ludzie, którzy nie przeżyli nowonarodzenia, mogą być bardzo inteligentni i wysuwać wspaniałe koncepcje teologiczne, to jednak nie są w stanie nic powiedzieć o sprawach Bożego Ducha, ani też nie mogą otrzymać objawienia od Ducha Świętego. O ile siła umysłu nie znajduje się pod panowaniem Ducha Świętego, jest ona zawodna i bardzo niebezpieczna.
Ale człowiek zmysłowy, dosłownie duszewny, greckie psyche, nie przyjmuje tych rzeczy, które są z Ducha Bożego, gdyż są głupstwem dla niego i nie może ich poznać, gdyż należy je duchowo rozsądzać.
Uczenie nieodrodzonej duchowo osoby, aby czyniła dobro i oddawała cześć Bogu, jest jak uczenie umarłego. Jeśli to robimy, oznacza to, że usiłujemy naprawić i ulepszyć ciało, czyli czynimy coś, czego nawet Bóg nie jest w stanie uczynić. W jaki więc sposób człowiek może uzyskać odrodzenie w duchu? Skoro Chrystus umarł, aby przyjąć na siebie karę w zastępstwie grzesznika, po stronie człowieka pozostaje jedynie przez wiarę połączyć siebie, swojego ducha, duszę i ciało z Nim. Musi przyjąć Jego śmierć za swoją własną oraz Jego zmartwychwstanie za swoje zmartwychwstanie. Wtedy będzie mógł przez Jego ducha otrzymać życie wieczne, które jest duchowym życiem. Jedynie duch może mieć więź z duchem. Jedynie duch może oddawać cześć duchowi. I jedynie duch może służyć Bogu, który jest duchem. I tylko duch może otrzymać objawienie od Boga, który jest duchem. Aby duch człowieka mógł wypełnić Boży zamiar, musi nieustannie pozostawać w żywej więzi z samym Bogiem i ani na chwilę nie może pójść za zewnętrznymi uczuciami, pragnieniami i zamysłami duszy. W przeciwnym razie przyjdzie śmierć i zostanie zerwana jedność ducha z Bogiem.
A ci, którzy należą do Chrystusa, ukrzyżowali ciała swoje wraz z jego namiętnościami i pożądaniami. Kto bowiem umarł, stał się wolny od grzechu.
Jezus rozprawił się z grzechem naszego ciała na krzyżu. Biblia mówi, że nasz stary człowiek razem z Nim został tam ukrzyżowany. Teraz wzywa nas, abyśmy uznali to za fakt i w ten sposób całkowicie zostali uwolnieni od mocy grzechu, dzięki czemu ten nie musi być już naszym Panem. Podczas gdy krzyż Chrystusa rozprawia się z naszym grzechem, Duch Święty rozprawia się z naszym ja. Dlatego wierzący może pokonać grzech w jednym momencie, ale potrzebuje całego życia, aby zapierać się samego siebie.
Uczynki ciała.
Według Biblii uczynki ciała dzielą się na dwie kategorie: niesprawiedliwe i wypływające z własnej sprawiedliwości. Ciało potrafi być nie tylko niegodziwe, ale i szlachetne. Ponieważ ciało chce, aby nasze ja stale znajdowało się w centrum uwagi, może służyć Bogu według własnej koncepcji. Ciało jest wrogie Duchowi Świętemu nie tylko w sprawie grzeszenia przeciwko Bogu, ale nawet w kwestii służenia Bogu i poddania Mu się. Polega ono całkowicie na własnej sile, a nie na mocy Ducha Świętego, która opiera się całkowicie na Bożej łasce.
Ważne jest, aby wiedzieć, że ciało nie tylko popełnia grzechy, ale również spełnia dobre uczynki. Dlaczego? Ponieważ jeśli ciało wciąż czyni dobro, to znaczy, że nadal żyje.
Rozpocząwszy przez ducha, teraz poprzez ciało dochodzicie do doskonałości?
Apostoł Paweł wyraźnie pokazuje, że pomiędzy sprawiedliwymi uczynkami ciała a uczynkami Ducha Świętego istnieje ogromna różnica. To, co człowiek czyni poprzez ciało, czyni sam o własnej mocy.
A przecież pokazuję, że sam przestępuję prawo, gdy na nowo stawiam to, co uprzednio zburzyłem.
Jako grzesznicy nie możemy otrzymać życia poprzez uczynki prawa. Tak samo otrzymawszy życie, nie możemy dojść do doskonałości poprzez sprawiedliwe uczynki naszego ciała. List do Rzymian mówi, że ci, którzy żyją według ciała, Bogu podobać się nie mogą. Niezależnie od tego, czy ciało jest dobre czy złe, należy do starego człowieka. Istnieje ogromna różnica pomiędzy dobrem, które czyni ciało, a dobrem, które wypływa z nowego życia. Usiłowanie przypodobania się Bogu także jest sprawiedliwym uczynkiem ciała. Powinniśmy uświadomić sobie, że ciało jest naprawdę zdolne do dokonywania sprawiedliwych uczynków. Ciało nie potrzebuje polegać na Duchu Świętym. Nie potrzebuje się ukorzyć, nie potrzebuje czekać przed Bogiem, ani modlić się i błagać Boga. Samo decyduje, samo myśli, samo wykonuje. To do cielesnych wyznawców skierowane są słowa.
Biada wam, obłudnicy, że obchodzicie morze i ląd, aby pozyskać jednego współwyznawcę, a gdy nim zostanie, czynicie go synem piekła dwakroć gorszym niż wy sami.
Jest nieuniknione, że cielesny chrześcijanin całą chwałę za jego sprawiedliwe uczynki ciała przypisze sobie. Ufanie sobie i poleganie na sobie to właśnie natura dobrych uczynków ciała. Wszystko, co nie wypływa z czekania na Boga, musi wypływać z ciała. Ciało przywłaszcza sobie dzieło i pozycję Ducha Świętego. Takie podejście nie prowadzi ludzi do poddania się Bogu, a jedynie wzbija człowieka w pychę. W miarę jak wierzący będzie stopniowo posuwał się naprzód po swej duchowej ścieżce, coraz wyraźniej będzie dostrzegał, że życie jedynie dla samego siebie jest grzechem, wręcz największym grzechem. Wierzący, który żyje dla siebie, jest jak ziarno pszenicy, które nie chce wpaść do ziemi i obumrzeć, wskutek czego pozostaje pojedynczym ziarnem. Wierzący może szukać napełnienia Duchem Świętym i pragnąć stać się pełnym mocy duchowym człowiekiem. Co jednak chce osiągnąć? Jego celem jest uszczęśliwić samego siebie i zadbać o lepsze samopoczucie.
Jeśli usłyszy prośbę, by żył całkowicie dla Boga i Jego dzieła, nie patrząc na własne szczęście i uczucia, cofnie się przed tym i nie pójdzie dalej. Wskazuje to, iż źle pojmuje on, co oznacza być duchowym człowiekiem.
Jakże głupi jest mój lud, nic o mnie nie wie.
Nie powinniśmy pragnąć sukcesu i wielkości. Powinniśmy jedynie baczyć na to, czy nasze stare stworzenie, wszystko co mamy z urodzenia, przeszło przez krzyż. Jeśli ciało nie przeszło przez śmierć, moc, którą posiadamy, na pewno nie jest mocą Ducha Świętego. Dziękuję za uwagę i zapraszam na szósty, ostatni wykład pod tytułem Reforma zdrowia w dziele poselstwa trzeciego anioła.